Witam Państwa w magazynie NBA. Moimi gośćmi są dzisiaj Maciej Kwiatkowski z WP.pl oraz Michał Pacuda z onet.pl. A zaczynamy od Marcina Gortata, który ma niesamowitą serię meczów. Średnie z ostatnich 10 spotkań to 14,6 punktów, 9,2 zbiórki, 7 meczów z przynajmniej 13 punktami. Teraz takie pytanie, czy to jest nowa norma Marcina Gortata? Bo nie byliśmy do takich meczów zwyczajni, a teraz już po prostu się przyzwyczajamy.
Wydaje mi się, że możemy się przyzwyczaić do takich meczów. Przede wszystkim dużo gra, więc te statystyki wynikają z tego, że gra po 30 minut, 35 minut. Jest aktywny, bardzo się zrobił aktywny w ostatnich spotkaniach. Oddał 18 rzutów ostatnio, to było najwięcej, ile oddał w karierze. Decyduje się na rzuty z półdystansu, tego nie było wcześniej w jego repertuarze zagrań. No i teraz przed Phoenix będzie ciężka seria. Channing Frye jest kontuzjowany i zobaczymy, czy Marcin dobije do 40 minut w meczu, bo też tak może być.
Może być bez dwóch zdań. No i on się czuje bardzo dobrze i to jest moim zdaniem bardzo dobry też powód do tego, że on tyle rzutów oddaje, czuje się pewnie, trener go też wspiera, nie ogranicza go, nic go nie ogranicza tak naprawdę, więc on tylko się utwierdził w przekonaniu, że ma te swoje możliwości, gra na wysokim poziomie i nie widzę powodów, dlaczego miałby teraz nagle ta forma miałaby iść w dół.
Właśnie ta forma idzie w górę, statystyki są wysokie. Ty, Michał, napisałeś w jednym z felietonów, że Gortata można uznać za kandydata do gracza, który uczynił największy postęp, a także dla najlepszego rezerwowego, bo wiemy, że w pierwszej piątce zaczyna Robin Lopez, Marcin Gortat co prawda zaczyna z ławki, ale gra po 30, prawie 40 minut. Czy właśnie można go uznać za tego kandydata rzeczywiście?
Znaczy, kandydatem na pewno jest. Oczywiście, gdyby otrzymał taką nagrodę, to byłoby niesamowite wyróżnienie, bo mamy kilku innych kandydatów. Wiadomo, że postęp zapewne, nie wiem, czy Russell Westbrook, może Kevin Love. Wśród rezerwowych mówi się też o innych graczach, może Lamar Odom, chociaż ja tutaj akurat nie jestem przekonany do końca, bo Lamar Odom połowę meczów w tym sezonie zaczął w pierwszej piątce na razie do tej pory, więc to jest ta różnica. Natomiast Marcin Gortat rzeczywiście już nie tylko my w Polsce, czy dziennikarze, czy kibice o tym mówią, natomiast pojawia się na przykład podczas jednej z transmisji meczów Phoenix Suns, słyszałem, jak jeden z komentatorów mówi po punktach Gortata, że to jest właśnie punkty Gortata, naszego kandydata do nagrody pierwszego rezerwowego. Więc ja myślę, że on w obu tych kategoriach będzie wysoko i to będzie dla niego ogromne wyróżnienie, na przykład gdyby był na drugim miejscu.
Gdyby Marcin występował w Phoenix od listopada, to myślę, że moglibyśmy mówić o tym, że jest silnym kandydatem do miana szóstego gracza. No bo jeśli chodzi o nagrodę dla zawodnika, który poczynił największe postępy, myślę, że tam bardziej będą tutaj optować za wyborem jakiejś gwiazdy, czy kogoś, kto powinien coś otrzymać w tym sezonie, nie otrzymał. Więc no tutaj, jak powiedziałeś, Michał, Kevin Love, Russell Westbrook mogą być kandydatami. Derrick Rose, jeśli nie wygra nagrody MVP, <laughs> to jest To jest właśnie tak. Myślę, że no przed Marcinem teraz będzie jeszcze cięższe zadanie. Być może zobaczymy go na przykład na pozycji silnego skrzydłowego teraz. Rozmawialiśmy zawsze o tym, jak Marcin grał w Orlando. Zastanawialiśmy się, czy Marcin będzie grał na czwórce. I teraz w Phoenix jest taka okazja, Channing Frye będzie kontuzjowany.
Że trzeba tych minut.
Właśnie Marcin poprawił ten rzut trochę i <laughs> wyraźnie poprawił ten rzut, więc być może będzie grał po 40 minut jeszcze.
Wyraźnie nawet.
Być może ostatnia końcówka sezonu, ostatnie 2 tygodnie sezonu sprawią, że naprawdę stanie się tym kandydatem do nagrody szóstego gracza. Być może nie w tym sezonie. Myślę, że właśnie jak mówiłeś, Lamar Odom, mu tam jeszcze kilku meczów brakuje, ale jeśli będzie grał z ławki, Andrew Bynum będzie grał w pierwszej piątce, to Lamar Odom powinien być kandydatem, Jason Terry z Dallas.
No właśnie przy tej kontuzji Channinga Frye'a może się stać tak, że Marcin Gortat wyjdzie w pierwszej piątce i jak gdyby ta liczba jego meczów z ławki troszeczkę może spaść.
Nie, myślę, że nie. Myślę, że Alvin Gentry zostanie przy ustawieniu takim, gdzie na czwórce będzie Hakim Warrick grał. On wejdzie za Channinga Frye'a. Marcin musi być z ławki jako taki zmiennik Robina Lopeza w tej sytuacji, w której on by dwa faule złapał. Poza tym Phoenix lubi grać jednak tą ofensywną koszykówkę. Myślę, że Marcin dostanie szansę na czwórce, ale to będą takie okazjonalne minuty.